Posłuchajcie, jak daleko są w stanie fałszować naszą historię, aby przypodobać się Niemcom.
18 kwietnia, jak już wspomnieliśmy przed chwilą, obchodziliśmy tysięczną rocznicę koronacji Bolesława Chrobrego. Wydarzenia, które symbolizuje narodziny Polski jako pełnoprawnego podmiotu na arenie międzynarodowej. Spójrzmy na nią jako na szkołę dyplomacji i zawierania strategicznych sojuszy. Koronacja Chrobrego była przecież rezultatem przemyślanej polityki zagranicznej. Począwszy od chrztu przyjętego przez Mieszka, a następnie zjazdu gnieźnieńskiego i budowania relacji z ówczesnym cesarzem Niemiec. Tak jak nasi piastowscy przodkowie, musimy mieć mądrość dobierania właściwych partnerów i tworzenia skutecznych przymierzy. Ze świadomością, że zwrot z inwestycji może przyjść dopiero po latach.
Z niesamowite, jakiego trzeba zrobić fikołka, aby przypodobać się Niemcom. Ale każdy z Was może sam sprawdzić. Wpisać w czata GTP. Ja wpisałem i czytamy tak, że w kronice Thietmara, najważniejszego kronikarza niemieckiego tamtych czasów, wyraźnie widać, że Bolesław był przez Niemców postrzegany jako groźny, ale poważny przeciwnik, z jednej strony podziwiany za potęgę, z drugiej potępiany za brutalność i niepokorność wobec cesarza. I tutaj cytujemy samego Thietmara. Bolesław pełen chytrości i żądzy władzy. Dalej w rocznikach kwedlinburskich, cytuję. Bolesław książę Polski, dowiedziawszy się o śmierci cesarza Henryka, nałożył sobie koronę Królestwa Polaków. Sam sobie nałożył. Nie Niemcy mu dali, tylko sam sobie nałożył. I dalej czytamy tak. Gall Anonim, cytuję. W tym samym roku, który tu wymieniłem już wcześniej, czyli 1025, Słowianin Bolesław, książę Polaków, zdobył z krzywdą króla Niemiec Konrada insygnia królewskie i tytuł królewski. Koniec cytatu. Nie, więc to nie było tak, że to dobra współpraca z Niemcami spowodowała, że Polacy stali się mocarstwem i suwerennym, osobnym państwem. Wprost przeciwnie. To wieloletnia wygrana wojna Bolesława z Niemcami, których on kilka razy tak zlał, a pod Budziszynem to tak, że cesarz ledwo co uciekł z życiem, że sam mógł sobie nałożyć koronę. Więc warunkiem polskiej siły i suwerenności nie jest wcale proszenie się o cokolwiek Niemców, tylko wprost przeciwnie. To znaczy pokazywanie im swojej siły. To jest kwestia polskiej suwerenności, to jest lekcja z tej historii. Więc oni są w stanie fałszować historię nawet sprzed 1000 lat, aby udowodnić, że Polacy są w stanie tylko coś osiągnąć, jeżeli będą słuchali się grzecznie Niemców. A to nieprawda. To jest typowo kolonialne myślenie. To właśnie gdyby Niemcy słuchali Polaków na przestrzeni ostatnich lat, to i oni, i Europa by więcej osiągnęła. Na przykład w kwestii migracji. Kto miał rację? No i dlatego dzisiaj Niemcy tych najgorszych migrantów chcą siłą przymusowo wydalić do Polski. A w sprawie Rosji i Putina, a kto miał rację? I w ogóle Polacy dzisiaj rywalizując gospodarczo z Niemcami, to w ogóle nie mają się czego wstydzić, gdyby nie ich przewaga kapitału, która wynika z tego, że przez lata nakradli się wszędzie, w koloniach afrykańskich, tu w Polsce tyle ile zrabowali, nigdy za to nie zapłacili. Gdyby nie ta przewaga i rywalizacja odbywałaby się na równych zasadach, Polacy nie mieliby się czego wstydzić.
Więc te opowieści Platformy Obywatelskiej, że słuchajcie, tylko dzięki Niemcom myśmy coś osiągnęli, tylko po prostu nic nie róbcie, bo my potracimy swoje stanowiska i swoje wpływy. Oni indywidualnie dzięki Niemcom coś mają, bo Niemcy nie są głupi. Oni rozumieją, że wystarczy tylko wybrać sobie tam kilku Polaków, ponagradzać ich jakimiś fajnymi funkcjami i im zapłacić i potem a cały <laughs> naród można wyciskać i eksploatować tyle, ile się da. I to jest właśnie nauczka od Chrobrego. A Chrobry robił tak. Jeżeli chcę mieć silne, suwerenne państwo, raz zleję Niemców i pytam ich, czy już możemy dalej rozmawiać, a jak nie, to drugi, trzeci, czwarty raz, aż w końcu sam sobie nałożył koronę i nikogo, żadnych Niemców o to nie pytał, a oni potem pisali, o jaki ten Chrobry jest zły, sam sobie to zrobił bez naszej zgody. No i właśnie o to chodzi. Żeby Polacy zaczęli rozumieć, że jeżeli chcą być silnym i suwerennym narodem, to muszą działać bez niczyjej zewnętrznej zgody, bo Polska to nie kolonia.